Tradycyjnie Niedziela Palmowa w Magnuszewie upłynęła pod znakiem spektaklu przygotowanego przez amatorską grupę teatralną Pasja w ramach Misterium Męki Pańskiej. Tytuł tegorocznego przedstawienia brzmiał Aby dać świadectwo prawdzie. Gościem specjalnym wydarzenia był biskup pomocniczy radomski Piotr Turzyński, który dokonał m.in. uroczystego poświęcenia palm wielkanocnych.
Witaj nam, witaj nauczycielu. To zaszczyt, że do nas przybyłeś. Hosanna!
Witaj, mistrzu! Cieszymy się, że jesteś z nami. Witaj! Witaj!
Nasz Panie, witaj, czcigodny królu żydowski, witaj.
Hosanna, Hosanna!
A kogo wy tak hucznie witacie? Co to za człowiek? Ja go nie znam. Ja nigdy go nie widziałam. Kim on jest?
Nie znasz?
No nie znam.
To Jezus z Nazaretu, król żydowski.
Tak?
Naucza ludzi o Bogu, przyniesie światu zbawienie.
Pozwólcie, że i ja przywitam go razem z wami. Hosanna! Hosanna! Hosanna!
Niemożliwe. Król żydowski głosi naukę, której każdy może posłuchać?
Tak, od lat naucza o Bogu, wierzy w Niego rzesza ludzi.
Zobaczcie, ma swoich uczniów, idą za nim i słuchają jego nauk.
To samo dobro pomaga ludziom, uzdrawia chorych.
Wskrzesza umarłych, głosi nadejście Królestwa Bożego i odpuszczenie grzechów.
To Mesjasz, król żydowski, głosi naukę, której każdy może posłuchać.
Przyprowadzili oślicę i źrebię i położyli na nie swe płaszcze, a on usiadł na nich. Tłum zaś ogromny słał swe płaszcze na drodze, a inni obcinali gałązki z drzew i słali nimi drogę. A tłumy, które go poprzedzały i które szły za nim, wołały głośno: Hosanna synowi Dawida, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie, Hosanna na wysokościach. Gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto i pytano, kto to jest? A tłumy odpowiadały, to jest prorok Jezus z Nazaretu w Galilei.
Panie, spójrz swym łaskawym okiem na nasze dzieci.
Panie, Uzdrowicielu, pomóż nam i naszym pociechom. Przytul ich do siebie.
Przygarnij nasze dzieci do siebie. Weź ją w swoją opiekę i zatroszcz się o nie.
Nie odtrącaj ich, przygarnij, pokaż im drogę do Boga Ojca.
Opowiedz im o Królestwie Niebieskim. Pozwól im być blisko siebie.
One pragną spotkania z Tobą.
Uzdrów je z choroby, przygarnij je. Pozwól, żeby były z Tobą.
Panie, przygarnij sieroty, zastąp im ojca, którego nie mają. One tak pragną Twojej nauki i miłości. Połóż im swe święte ręce na głowy i pobłogosław, daj im łaskę zbawienia.
Dajcie mu odpocząć.
Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Nie zabraniajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jako dziecko, ten nie wejdzie do niego.
Rysuję krzyż z kropelką krwi i z jedną dużą łzą. Za krzyżem drzwi, do nieba drzwi, dla mnie Otwarte są. Za ten krzyż i Twoje łzy, za serdeczne krople krwi, Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, dróżką, którą szedłeś Ty, Jezu, dziękuję Ci.
Panie, Ty chcesz mi nogi umyć?
Tego, co ja czynię, ty teraz już żałujesz.
Nie, nigdy nie będziesz mi nóg umywał.
Jeżeli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną.
Panie, moje nogi, ręce i głowę.
Wykąpany, potrzebuję tylko sobie nogi umyć, bo cały jest czysty. Wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Zdradzi mnie jeden z 12, ten, który zanurza ze mną rękę w misie.
Co ty mówisz, Panie? Jesteś naszym mistrzem. Kochamy Cię, nie zdradzimy Cię.
Bierzcie, to jest ciało moje. To jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana.
Panie, dziękujemy Ci za wieczerzę. Idziemy odpocząć. Nie będziemy Ci przeszkadzać w modlitwie do Ojca.
Słuchaj, wydasz nam swojego nauczyciela, Jezusa z Nazaretu. Wskaż go nam, a zostaniesz dobrze wynagrodzony.
Tak, wydam go za 60 srebrników.
Dostaniesz tylko 30 i nic więcej.
Dobrze, niech będzie.
Wiedziałem, że się dogadamy.
Ten, którego pocałuję, to on. Chodźcie, o tej porze modli się do swego ojca. Nie będzie się bronił.
Chodźcie.
Ojcze, zabierz ten kielich ode mnie, lecz nie moja, ale Twoja wola niech się stanie.
Witaj, rabbi.
Przyszliście z mieczami i kijami, jak na zabójcę, żeby mnie uchwycić. Codziennie nauczałem w waszej świątyni, a nie pojmaliście mnie, ale pisma muszą się wypełnić.
Bierzcie go. Przyprowadziłem wam tego człowieka. Czy wy coś o nim wiecie?
No, myśmy słyszeli, jak on mówił, że zburzy ten przybytek zbudowany ludzką ręką i w 3 dni zbuduje inny, nowy, ale już nie ludzką ręką uczyniony.
Tak, słyszeliśmy. Mówił tak. Mówił, że przez 3 dni wybuduje świątynię.
Przez 3 dni wybuduje świątynię! <laughs> 3 dni! To prawda! Mówił tak! Kłamał! Bluźnił!
Kłamał! Przecież to niemożliwe! Bluźni! Bluźni!
Bluźnił! Bluźnił!
Nic nie odpowiesz na to, co zeznają przeciwko tobie? Czy ty jesteś Mesjasz, syn Boga? Odpowiedz, człowieku!
Ja jestem, a królestwo moje nie jest z tej
Jak śmiesz mówić coś podobnego? Ty syn cieśli, mówi, że jest synem Boga? Bluźni przeciwko Bogu.
Bluźni, bluźni. Ale podobno ma moc uzdrawiania chorych.
To niemożliwe, kłamca, bluźnierca!
Mówią, że wskrzesza umarłych. Kłamca, bluźnierca, kłamca, bluźnierca, kłamca, kłamca, kłamca!
<clears throat> Na co nam jeszcze potrzeba świadków? Słyszeliście bluźnierstwo. Co wy na to odpowiecie? Na jaką karę zasłużał? Co ja mam z nim zrobić?
Bluźni!
Związać go i do Piłata. Na sąd! Ten człowiek podburza lud, szerząc swą naukę po całej Judei. Naucza o królestwie. Mówi o swoim Bogu. Chce wywołać bunt i nazywa się królem żydowskim.
Królem?
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Tak. Ja nim jestem. Na to się narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie.
Czy wiesz, o co cię oskarżają? Odpowiedz, nie milcz. Ja nie widzę w nim żadnej winy. Zbliża się święto. Zgodnie z tradycją uwolnię wam jednego z więźniów. Barabasza zbrodniarza albo Chrystusa, króla żydowskiego.
Ukrzyżuj Barabasza! Barabasza! Barabasza!
Kogo chcecie, aby wam uwolnił? Chrystusa? Chrystusa, w którym nie znajduję żadnej winy. Każę go wychłostać i uwolnić.
Uwolnij Barabasza! Z nim na krzyż! Na krzyż!
Barabasza uwolnij!
Spokój. Co mam więc zrobić z tym, którego nazywacie królem żydowskim?
Na krzyż! Na krzyż!
Cóż on takiego uczynił?
Kłamca! Kłamca! Na krzyż z nim! Bluźni! Bluźni na krzyż!
Spokój!
Nie jestem winien krwi tego sprawiedliwego. To wasza rzecz.
Krew jego na nas i na dzieci nasze.
Ukrzyżować, ubiczować, potem ukrzyżować.
Go! Na krzyż z nim, na krzyż! Bluźnierca!
Panie, jak Ty cierpisz? Za co Cię to spotkało? Za tyle dobra, które dałeś ludziom? Za pomoc chorym i potrzebującym? Kiedy my przychodziliśmy do Ciebie po pomoc, zawsze ją otrzymaliśmy.
Weroniko, to ty?
Tak, Panie, dziś ja chcę Ci pomóc. Patrzę na Ciebie z troską i współczuciem. Cały jesteś obolały i zmęczony. Jak Ty cierpisz? Chcesz mnie chronić, mój mistrzu? Nawet teraz troszczysz się o innych. Pozwól, że obetrę Ci Twą skrwawioną i zmęczoną twarz. Nie boję się straży. Dla Ciebie jestem gotowa poświęcić życie.
Nie mogę patrzeć na jego cierpienie, zniewagi i ból.
Tak okrutnie został potraktowany. I za co? Za dobro, które czynił?
Tak, każdemu pomagał. Wszystkich nas darzył miłością i szacunkiem.
Każdego pocieszał. W nieszczęściu i smutku.
A ludzie mu to wszystko uczynili. Okrutni, zawistni i źli.
Panie, wybacz nam nasze złe postępki wobec Ciebie.
Może nasz płacz skruszy serca okrutnych oprawców.
Wybacz ludziom fałszywe oskarżenia rzucane przeciw Tobie.
Przebacz nam ludziom, przebacz, bo jesteśmy słabi, bezwolni, boimy się.
Dziś cierpimy razem z Tobą. Płaczemy nad Twoim złym losem.
Gdybyśmy mogli Ci pomóc. Ale jak?
Lejemy nad Tobą łzy, gorące łzy, żalu i smutku.
Nie płaczcie nade mną, ale nad sobą i synami waszymi.
Ludzie, to mój syn, zakrwawiony, umęczony. Jezu, co oni z Tobą zrobili? Gdybym mogła przeżyć go za Ciebie, zrobiłabym to. Moje dziecko, mój jedyny syn.
Nie płacz, matko, tak było zapisane. Wola Ojca musi się spełnić dla ludzi, dla świata, dla zbawienia.
Wiem, syn, ale ból przeszywa moje serce, gdy na Ciebie patrzę. Na Twoje cierpienie i mękę. Serce matki nie może się z tym pogodzić. Wiem, rozumiem, to dla ludzi. Ale czy ludzie to zrozumieją i okażą Ci swoją miłość? Synu mój, synu, jak mam dalej żyć z tym cierpieniem w sercu?
Patrzcie! To on, Judasz, za 30 srebrników sprzedał swojego umiłowanego nauczyciela i mistrza.
Okłamali go, omamili pieniędzmi, a my ludzie dla pieniędzy, my ludzie dla pieniędzy i lepszego bytu jesteśmy w stanie zrobić wszystko.
Nas też mamili zaszczytami, a my krzyczeliśmy: na krzyż, na krzyż!
Jak Judasz.
Bez zastanowienia skazaliśmy go na ból i cierpienie, na okrutną śmierć na krzyżu, na podstawie fałszywych świadków i fałszywych oskarżeń.
Bez udowodnienia winy, bez sądu, jak łotra i przestępcę.
Wstydzę się tego. Do dziś dźwięczą mi w uszach te krzyki. Na krzyż z nim! Ukrzyżuj!
A teraz stało się to, co chcieliśmy. Przecież chcieliśmy tego. Słyszycie? Przybijają go do krzyża. Wbijają gwoździe w ręce, w nogi. Jezu, jak Ty cierpisz! Jak on okrutnie cierpi!
Szydzą, rozdzielają szaty między sobą.
Umęczonego wieszają na krzyżu, między złoczyńcami jak przestępcę.
Każdy z nas dołożył mu od siebie swoją winę. Tak, każdy z nas. Razem i osobno.
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
On nam przebacza. Słyszycie? Za to, cośmy mu uczynili. Przebacza nam. Jego dobroć jest nieskończona.
Jezu, Zbawco, nasz najdroższy Panie, wybacz nam.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego.
Jezu Chryste, przebacz.
On umiera. Umiera. To koniec.
Burza, chmura i ciemność. W dzień nastała noc. Piekło się przed nami otwiera.
To straszne. Boję się. To koniec świata.
To niebo się przed nami otwiera. Zbawiciel odchodzi. Bóg zabiera go do siebie.
Umarł za nas, abyśmy my mogli żyć wiecznie.
Przebacz nam, przebacz nam, bo bardzo zbłądziliśmy. Przebacz, błagamy, przebacz, Jezu. Przebacz nam wszystkim.
Te pieniądze, nie chcę ich. One parzą moje ręce. On mówił o innym królestwie, o innym bogactwie. A ja głupi nie rozumiałem. Co ja uczyniłem? Jestem zdrajcą, nikczemnikiem. Jak mam teraz żyć?
Poruszyliście nasze serca. Pokazaliście nam niezwykłą miłość Pana Jezusa i tych ludzi szlachetnych, którzy byli przy Nim, Maryi, Weroniki. Pokazaliście też, jak niezwykły jest ludzka natura i ludzkie serce, jak potrafi się przekręcić z dobra na zło i ze zła na dobro. I to imponujące były sceny zbiorowe, trzeba powiedzieć, prawda? No i chciałem zauważyć wielką szlachetność kobiet, które same zagrały negatywne charaktery, nie dopuszczając mężczyzn.
Wzięły na siebie te wszystkie złości. To nie jest łatwo tak się wcielić i pokazać. No i przede wszystkim, wiecie, chciałbym też zauważyć cudne stroje. No po prostu nie wiem, skąd to wyciągnęli, z jakichś szaf tam, z jakichś, ale wszystkie dziękujemy wam bardzo. Rzeczywiście przenieśliśmy się w tamte czasy i nasze serca zostały dotknięte. Niech wam Pan Bóg błogosławi. Brawa wielkie na koniec dla nich.
Powiem szczerze, że dzisiaj ze względu na obecność księdza biskupa Piotra była wielka trema wśród aktorów, ale budująca. Mamy nadzieję, że to będzie nauczką na przyszłe lata ćwiczeń. Dziękujemy bardzo. Szczęść Boże.
Proszę Państwa, spektakl by się nie odbył, gdyby nie tytaniczna praca już od kilkunastu lat naszej ukochanej pani dyrektor Eli Wachnik, dyrektora Gminnej Biblioteki Publicznej Centrum Kultury w Magnuszewie. Największe brawa, bardzo prosimy.
Organizatorami wydarzenia byli Gminna Biblioteka Publiczna Centrum Kultury w Magnuszewie, Amatorska Grupa Teatralna Pasja oraz Parafia Świętego Jana Chrzciciela w Magnuszewie.